No siema wszystkim, słuchajcie, dzisiaj firma Binder Premium Hydrophobic Wax, a ja zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka. Słuchajcie, firmę Binder już znacie, jeżeli chodzi o ich produkty, są to troszeczkę słabsze wersje Fireballa, jest to pewnie jakiś tam zabieg marketingowy tej firmy. Jeżeli chodzi o sam produkt, ten Premium Hydrophobic Wax, ja miałem co do niego bardzo duże oczekiwania. Obecnie używam Ultimate Coating Wax od Fireballa, jest to jego starszy brat, troszeczkę mocniejszy, ponieważ ten produkt ma w okolicach 3% SiO2, Fireballa produkt ma w okolicach 5%. I używałem wcześniej Fireballa. Liczyłem, że ten produkt będzie jego słabszym odpowiednikiem, ale że efekt, który po sobie zostawi, będzie mnie w 100% zadowalał, no bo wiadomo, cena też tutaj jest istotna. Ten kosztuje w okolicach 40 zł, tamten w okolicach 120, a różnica w działaniu jest niewielka. Także słuchajcie, moi drodzy, no niestety przyciemnienia tutaj nie zostałem. Nie wiem jak na innych kolorach, bo nie miałem okazji sprawdzić, ale na Lexusie przyciemnienia nie zostawił. Jak wiadomo, hydro, bardzo fajne. Ten produkt nadaje fajnej szklistości, fajnej śliskości i na pewno sprawdzi się bardzo dobrze jako odżywka do powłok z racji swojego składu. Także myślę, że będzie on tutaj pogromcą popularnych quick detailerów z racji tego, że jest w dobrej cenie i zostawia po sobie fajny efekt. Może nie pachnie jakoś luksusowo, może nie pachnie cytryną, kiełbasą, kokosem i tak dalej, Ma zapach chemiczny, ale bardzo przyjemnie się na nim pracuje. W tym przypadku trzeba troszeczkę tam też zajrzeć, czy on dobrze sobie odparował, czy nie zostawił gdzieś mazów, ale produkt nie jest w aplikacji tragiczny. Także zachęcam Was do sprawdzenia oferty firmy Binder, ponieważ są bardzo ciekawe produkty w bardzo dobrych cenach i myślę, że stanowią solidną konkurencję dla niektórych polskich produktów. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Także trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!